Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Jestem w miejscowości Krościenko nad Dunajcem i wybieramy się teraz na szczyt Trzy Korony. Jeżeli jeszcze nigdy nie byliście w Krościenku nad Dunajcem, to mogę Wam powiedzieć, że tu jest przepięknie. Naprawdę bardzo fajnie, spokój, czysto i można zatrzymać się w jednym z wielu pensjonatów, na przykład Blue Cafe. Tam się zatrzymaliśmy. W tym pensjonacie dodatkowo jest basen i dzieci mogą się kąpać. A przy samym moście, w samym centrum jest taka siłownia na świeżym powietrzu. Więc jest naprawdę fajne miejsce, jeżeli chodzi o aktywność fizyczną i święty spokój. Krościenko nad Dunajcem. Można się tutaj przejść ścieżką historyczną. A my teraz będziemy szli tutaj na most i za mostem rozpoczynają się szlaki. Będziemy szli żółtym szlakiem i przy końcu kawałek niebieskim na szczyt Trzy Korony. Jak widzicie, jest tutaj naprawdę bardzo przyjemnie. Jeżeli macie psa, to też ma gdzie się tutaj wybiegać. Dzieciaki także. Przechodzimy mostem na drugą stronę. Ok, już jesteśmy na drugiej stronie. Tutaj jest rondo. Przy karczmie Dunajec. Przechodzimy na drugą stronę. Ok. Rondo załatwione. Idziemy dalej. Po drodze możecie zobaczyć, ile kosztują tutaj zestawy obiadowe różne. Tutaj mamy stary kościół parafialny. Tak po drodze, skoro tutaj idziemy, to Wam pokażę jeszcze kilka ciekawych miejsc. Krościenko z dawnych lat. Tutaj jest jakaś studnia. Studnia Kazimierz. Można sobie wody nalać.
I tutaj, gdzie znajduje się studnia, jest rynek. I za rynkiem idziemy dalej w stronę szlaku. Tu już jesteśmy na ulicy Mickiewicza i już jesteśmy na żółtym szlaku. Teraz idziemy kawałek ulicą Mickiewicza i tutaj łączy się z ulicą Jagiellońską. Jagiellońską idziemy około dwustu metrów i będzie w lewo skręt na szlak, już zejdziemy z tego miejsca przy samochodach. Tak więc kawałek tu Mickiewicza i Jagiellońską idziemy prosto. Ale już jesteśmy na szlaku, jak widzieliście. Idąc ulicą Jagiellońską, która już jest de facto szlakiem żółtym i zielonym, skręcamy tutaj w lewo. Tutaj mamy drogowskazy. Pieniński Park Narodowy. I idziemy żółtym i kawałek potem niebieskim na szczyt Trzy Korony. Tu, gdy wejdzie się na szlak, są też parkingi, gdzie można zostawić samochód. Opłata jednorazowa dziesięć złotych. Tu jest też mapka. Nadleśnictwo Krościenko. Idziemy dalej. Weszliśmy dopiero malutki kawałek, ale już są piękne widoki, jak widzicie. Idziemy dalej. Pierwsze podejście, można powiedzieć, lekko wykańczające. Tu mamy krzyż i naprawdę bardzo piękne widoczki. Sami zobaczcie. Kwiatuszki. Idziemy dalej. Żółty szlak. Idąc pod górkę mamy naprawdę bardzo piękne widoki. Od razu Wam powiem, że buty trekkingowe nawet przy bardzo dobrej pogodzie będą najlepszym rozwiązaniem. Chociaż sportowych też dałoby się zapewne wejść, ale tak jest najwygodniej. Idziemy dalej. Po chwili dochodzimy do takiego miejsca, gdzie można sobie odpocząć i idziemy znowu dalej. Przeszliśmy około piętnastu minut, idziemy dalej. Tutaj w lewo strzałeczka żółtym szlakiem. Idziemy. Idąc dalej dochodzimy do Mańków Gronik. Chwilę odpoczynku, idziemy dalej.
Po chwili dochodzimy do pewnego rozdzielenia. Polana wyrobek. I idziemy dalej prosto. Po chwili dochodzimy do kolejnego drogowskazu. Są tutaj ławeczki, można sobie odpocząć. Przełęcz Szopka. Bardzo istotna przełęcz, bo tutaj mamy trzy czwarte godziny. I tutaj niebieskim szlakiem do góry idziemy na szczyt Trzy Korony. Czyli teraz z tego żółtego szlaku, którym szliśmy, skręcamy w lewo i idziemy dalej niebieskim szlakiem. Ale zanim tam pójdziemy, zobaczcie sobie, jakie tutaj mamy piękne widoki. Spójrzcie na to. Tutaj wchodzimy na szczyt. Trochę takich jakby schodeczków na tym niebieskim szlaku. Można się chwycić, jeżeli byłaby taka potrzeba. I buty trekkingowe są naprawdę dobrym rozwiązaniem. Ale jak widzę, niekoniecznym w sportowych butach też można spokojnie iść. Już jesteśmy około dziesięć piętnaście minut od szczytu. Takie schronienie tutaj małe jest. Można sobie wejść, usiąść, coś zjeść, gdyby na przykład deszcz padał. I idziemy dalej na szczyt. Nawet zdarzają takie się tutaj kawałeczki, że się schodzi w dół. Tu już jesteśmy blisko szczytu. Co chwileczkę na tym szlaku wyłaniają się takie piękne widoki. Zobaczcie. Widzicie to? Spójrzcie, normalnie bajka. Zobaczcie widok na Tatry. Coś pięknego. Idziemy dalej. Tutaj są takie schody i kolejka się tutaj utworzyła, aby wejść. Tak więc troszeczkę to pominiemy, zobaczymy, jak się to prezentuje tutaj.
Tu po chwili dochodzimy do ostatniego drogowskazu. Tu jest kasa biletowa, Trzy Korony. Bilet normalny, ulgowy. Żeby na punkt widokowy wejść, trzeba zapłacić. Trochę to takie dziwne, no ale... I tu jest taka dosyć długa kolejka. Ale powiem wam szczerze, nie będę w niej dwie trzy godziny stał, żeby tam dojść, więc, więc wybaczcie, ale pominę tą kwestię zakupu, bo to jest trochę nienormalne. Więc uznam, że to już jest koniec. A jeżeli oczywiście wam się będzie chciało stać w tak długich kolejkach do punktu widokowego, no to już życzę wam powodzenia. Ja idę na polankę odpocząć. No to wracamy na polankę. Tutaj sobie wróciliśmy, chwilę odpoczniemy i będziemy wracać. Tutaj na tych polanach nie można się rozkładać, ale widoki, zobaczcie, jakie piękne. Myślę, że naprawdę warto udać się na szlak. Jak widzicie, piękne widoki.
A pan mandaty robi. No ciebie nie do, bo jeszcze do ciebie nie doszedł.
Cudownie. No i znowu jesteśmy w Krościenku na dole. Tak więc chciałbym wam podziękować za wspólną wyprawę. Na końcu można sobie kupić tutaj oscypki, inne jakieś smakołyki. I do zobaczenia w kolejnej wyprawie. Cześć!